Dzień Działacza Kultury jest dla nas szczególnie ważny. Doceniana jest wtedy nasza rola, którą wkładamy na rzecz upowszechniania kultury w naszym województwie, nasza rola na rzecz społeczności lokalnej, a także promocję dziedzictwa kulturowego naszego regionu. Stąd pomysł również na inicjatywę. Jak Państwo wiecie, współpracujemy razem, sieciujemy się, realizujemy wspólne projekty, ale brakowało tej kropeczki nad i. Stąd pomysł, jest to pierwszy konkurs tego typu, na uhonorowanie animatora, a także docenienie najlepszej inicjatywy. Braliśmy pod uwagę e, docenienie społeczności lokalnej, współpracę z różnymi grupami społecznymi, e, promocję dziedzictwa kulturowego naszego województwa. Jest to pierwszy konkurs tego typu. Mam nadzieję, że to nie jest pierwszy i ostatni, że zagości u nas na stałe. Chcemy uhonorować najlepszego animatora oraz docenić najlepszą inicjatywę kulturalną ubiegłego roku.
Szanowni Państwo, otóż tytuł laureata i nagrodę w wysokości pięciu tysięcy złotych w konkursie Dama P I K w kategorii Inicjatywa Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego otrzymuje Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Mielniku za ogólnopolskie prezentacje mniejszości narodowych i etnicznych, muzyczne dialogi nad Bugiem.
Wielkie brawa. Nagrodzona inicjatywa ma już ponad trzydziestoletnią tradycję.
Jest to niesamowite wydarzenie, wspaniały, wspaniały tygiel kulturowy, który odbywa się w Mielniku. Ja zawsze mówię, że jesteśmy takim ambasadorem województwa podlaskiego na południe naszego kraju. Tym bardziej jest mi bardzo miło i jeszcze raz dziękuję za docenienie.
Szanowni Państwo, tytuł laureata i nagrodę w wysokości pięciu tysięcy złotych w konkursie Dama P I K w kategorii Animator Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego otrzymuje Izabela Cembor z Augustowskich Placówek Kultury.
Wielkie brawa, wielkie gratulacje. Zapraszamy na scenę panią Izabelę Cembor, animator roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja, proszę Państwa, próbowałam sobie przygotować coś w rodzaju takiego niewielkiego portfolio pani Izabeli, ale nie wystarczyłoby nam na to czasu. Jest niezwykle aktywna, kreatywna, ma ogromną wyobraźnię, fantastyczne pomysły. W swojej pracy aktywizuje i dzieci, i seniorów, co jest bardzo ważne w pracy, w, ta, w takim animowaniu życia kulturalnego. Pani Izabela szyje przepiękne lalki, zaprasza fantastycznych pisarzy i autorów. I jedyne chyba, co mogę z całą pewnością powiedzieć, to że w animowaniu życia kulturalnego nie powiedziała Pani jeszcze ostatniego słowa.
Dziękuję bardzo za to wyróżnienie, za nagrodę, dziękuję za wspólne działanie, dziękuję przede wszystkim swoim Współpracownikom w Domu Kultury w Augustowie oraz wszystkim działaczom kultury, ponieważ inspirujecie mnie i za każdym razem, jak tutaj przyjeżdżam, to inspiruję się i mam nowe pomysły.
Wczoraj obchodziliśmy Dzień Działacza Kultury i stąd też pomysł, żeby dodatkowo uhonorować te osoby. Tego nam właśnie brakowało, żeby uhonorować tę pracę, docenić rolę animatora, rolę dyrektora, rolę działacza kultury, a także instruktora.